Opowiem Wam o 7 zasadach Boba Proctora, które przyspieszają realizację marzeń. Najbardziej potężną i najmocniejszą według mnie radę zostawiłam na sam koniec, a więc oglądajcie do końca. Podejrzewam, że większość z Was kojarzy Boba Proctora z filmu Sekret. Dla mnie osobiście miało ogromne znaczenie to, że Bob Proctor, człowiek, który na początku nic nie miał, w ciągu życia dorobił się ogromnego majątku, realizował się, spełniał swoje marzenia, pisał książki, zmarł w wieku 88 lat w 2022 i jeszcze do niedawna występował, robił wykłady, pisał książki, czyli tworzył ze swojego życia arcydzieło. I od takich ludzi ja się uczę i taką wiedzę chcę przekazać Wam. Pierwsza rada od Boba Proctora to wykorzystuj swój umysł poprawnie. Co to znaczy? Bardzo ważne jest to, jak rano wchodzisz w dzień, w jaki sposób tworzysz swój dzień. Zastanów się nad tym przez chwilę. Kiedy dzwoni budzik, ty nie wyskakujesz w majtkach, bez majtek, w piżamie czy w czym tam śpisz do pracy, tylko zatrzymujesz się, powoli wstajesz, robisz swoje rzeczy, ubierasz się, bierzesz prysznic, jesz, czyli wchodzisz odpowiednio w ten dzień i wychodzisz do tej pracy przygotowanej. A w momencie, kiedy trzeba popracować nad swoim umysłem te 5-10 minut dziennie, to już o tym nikt nie myśli. Każdego dnia, każdego poranku 5-10 minut trzeba wcześniej wstać, jeżeli nie zmieścisz to w swoim harmonogramie dnia. I tak samo jak przygotowujesz się do pracy, jak się ubierasz, jak w odpowiedni sposób nastrajasz siebie na ten dzień, tak samo trzeba przeprowadzić taki porządek ze swoją głową oraz ze swoim umysłem. Zastanowić się na chwilę, co ja chcę, jak ten dzień mój ma wyglądać, czyli ubrać siebie, a nie nago w tym chaosie wyskakiwać i biec i tak każdy wygląda twój dzień i tak biegniesz przez życie. I w tym mogą Ci pomóc dwa filmiki. U mnie na kanale jest filmik Priming Tony'ego Robbinsa, który pomaga Ci odpowiednio wejść w dzień, który pomaga Ci wejść w odpowiednią energię, wejść w poczucie wdzięczności, pomyśleć o swoich marzeniach. I z takiej pozycji tego primingu, kiedy będziesz przez chwilę w tych emocjach, zastanowisz się, czego chcesz, czego potrzebujesz, jak ma wyglądać twoje życie i potem idziesz i wykonujesz swoje zadania. A drugi filmik to jest jak zmienić swoje życie w ciągu 30 dni, w którym opowiadałam, jak ważne jest to, co ty robisz każdego poranku, a więc koniecznie obejrzyj. Drugą zasadą to jest to, żeby zastanowić się nad tym, czego chcesz, wiedzieć, czego ty chcesz. Wydaje nam się każdemu z nas, że wiemy, czego chcemy, ale kiedy usiądziesz, weźmiesz długopis, weźmiesz kartkę papieru i rozpiszesz, jak to twoje marzenie wygląda, czyli przeniesiesz to ze swojej głowy, tą wizję na ten papier, twoje marzenie robi się o wiele bardziej konkretne, bardziej namacalne i w 90 przypadkach uświadamiasz sobie, że Boże, ja do tej pory nie miałam pojęcia, czego ja chciałam. Zobaczcie, ja teraz mówię do kamery, wy w swoim domu, na telefonie mnie oglądacie. To wcześniej było w czyjejś głowie, to była czyjaś wizja, ta kamera, ten telefon, ten internet, to wszystko, czym jesteśmy otoczeni.
Czy bracia Wright, czy Thomas Edison, tak samo najpierw zobaczyli to w głowie, najpierw był w ich umyśle ten plan, ten pomysł, który rozpisali, przenieśli na papier i potem zaczęli kreować i zaczęli tworzyć. Większość osób, kiedy zapytani, czego oni chcą, oni chcą nie martwić się o pieniądze. Chcą, żeby na wszystko było ich stać. Chcą, żeby móc, zachcieli, kupili sobie auto, zachcieli, pojechali na wycieczkę, zachcieli wszystko to, co im się spodobało, kupili, a nie zastanawiać się, że nie mam na coś pieniędzy, że nie jestem niewystarczająco dobra, że na coś mnie nie stać. To wtedy to wszystko ja sobie rozpisuję na kartce z pozycji, że nie chcę nie martwić się o pieniądze, bo marzenia piszemy w pozytywny sposób, tylko ja rozpisuję, co ja chcę. Chciałabym mieć to i tamto, chciałabym jeździć na takie i takie wycieczki, chciałabym mieć taką i taką firmę, chciałabym mieć taką i taką rodzinę i tak dalej. Moim celem jest donieść daną wiedzę, którą się dzielę, do jak największej ilości osób. I Ty możesz mi w tym pomóc, subskrybując kanał, komentując, lajkując oraz wysyłając to wideo swoim znajomym. A teraz przechodzimy do zasady trzeciej. Praca nad wewnętrznymi przekonaniami. Dr Maxwell Maltz, chirurg plastyczny, napisał bardzo fajną książkę Psychocybernetyka, w której dzielił się swoim doświadczeniem, kiedy on po przeprowadzeniu operacji plastycznej jednej osobie widział, jak to może wpłynąć na jej świat. I taką samą operację plastyczną drugiej osobie i zauważył, że nic się nie zmienia. Co to znaczy? Jeżeli w środku siebie ja widzę jakiś swój negatywny obraz, ja widzę swoje negatywne cechy, i mimo tego, że fizycznie nie podobają mi się moje włosy, moje paznokcie, moje policzki, moje czoło, cokolwiek, decyduję się na zabieg plastyczny, zmieniam to, ale jednocześnie nie zmieniłam tego wnętrza. Nie zapracowałam na to, żeby bardziej siebie kochać, żeby czuć się bardziej pewna siebie, to ta zmiana zewnętrzna, ta zmiana fizyczna, ona nic nie daje. I on to zaobserwował, robiąc części pacjentów badania i w życiu ich nic nie zmieniało się. Natomiast druga część, po zmianie tej długości nosa, czy tych policzków, czy podbródka, czegokolwiek, oni zaczynali zupełnie inaczej żyć, zaczynali zupełnie inaczej się poruszać, byli bardziej pewni siebie, inaczej chodzili, inaczej mówili, dlatego że w środku siebie mieli zupełnie inną ocenę, czyli zupełnie inny ten obraz wewnętrzny. Bardzo istotnym jest pokochanie siebie najpierw, zanim zaczniesz pracę nad sobą, zanim zaczniesz zmienić to, co w tobie nie podoba się, to, co tobie nie pasuje, to ty w pierwszej kolejności uczysz się ten swój obraz wewnętrzny zmienić. Tym zajmujemy się na kursie Pokochaj siebie. Uczymy się, w jaki sposób ja już dzisiaj, z tym, co mam tu i teraz, taka jaka jestem, jak ja już dzisiaj mogę zacząć siebie bardziej kochać, bardziej nad sobą pracować, żeby w tym momencie, kiedy ja zapracuję na tą zmianę fizyczną, która mi się nie podoba, żeby ta zmiana fizyczna oraz ten mój obraz wewnętrzny, żeby one szły w parze. Bo my wysyłamy cały czas takie wibracje, czyli te neurony lustrzane, o których tak często mówię, My pokazujemy innym osobom, co my myślimy na swój temat i ludzie nas przez taki pryzmat odbierają i to dostajemy również w swoim życiu. Czwartą radą to jest to, żeby nieustannie uczyć się i nieustannie rozwijać się. Jak chodzimy do szkoły, to czy na studia, to w trakcie szkoły, w trakcie studiów cały czas zdobywamy wiedzę. I nie wiem czemu dla większości osób przychodzi taki moment w życiu, kiedy uświadamiają sobie albo mówią sobie, że okej, wystarczy, ja już wiedzę zdobyłam, ja więcej nie potrzebuję. Świat cały czas idzie do przodu, świat cały czas się zmienia. I jeżeli ty nie dostrajesz się do tych zmian, to jesteś bardzo daleko z tyłu. Wtedy ci jest ciężko pracować nad swoją firmą, wtedy jest ci ciężko dopasować się do tego nowego miejsca, dopasować się do tych zmian, zarabiać więcej pieniędzy, dlatego że stałeś w miejscu, że niczego nie robiłeś w swoim życiu. I to jest takie dla mnie teraz zaskakujące, jak można przestać się rozwijać, przestać zdobywać nową wiedzę, przestać się uczyć, ale jednocześnie chcieć dwa razy więcej pieniędzy, chcieć dwa razy lepszego życia, chcieć podróżować, chcieć żyć w dostatku, chcieć mieć wszystko, ale nic nie wkładać. Napisz teraz w komentarzu, czego nauczyłeś się w ciągu ostatniego kwartału, jaką umiejętność zdobyłeś, jaką książkę przeczytałeś, czy na jakim kursie byłeś, ale jeżeli niczego nie zrobiłeś, nie przeczytałeś, niczego nie nauczyłeś się, to tym bardziej napisz, co zamierzasz w bliższym kwartale do swojego życia wnieść, jaką umiejętność zdobyć, której bardzo potrzebujesz, jaką książkę przeczytać, jaki kurs obejrzeć. Piątą radą to jest to, żeby podejmować decyzje samemu. Przez większą część naszego życia za nas podejmowali decyzje rodzice. Oni nam mówili, co my mamy robić, w jaki sposób my mamy robić, jak się mamy ubierać, do jakiej szkoły chodzić i tak dalej. I tak jak mówi Bob Proctor, on swoim dzieciom nigdy nie dawał rad. Jak oni przychodzili do niego zapytać się, co oni mają robić, on im mówił, a jak byś rozwiązał taką sytuację, a co byś zrobił? Więc jeżeli masz dzieci, możesz tą technikę wykorzystać. Ale jeżeli już jesteś na tym etapie, że gdzieś cały czas czekasz, że ktoś za ciebie zdecyduje, ktoś ci pomoże, to zastanów się, co możesz zrobić już dzisiaj, żeby samemu podjąć ten krok. Różnica między bogatymi osobami a biednymi osobami jest taka, że bogaci, osoby, które żyją w dostatku, którzy zadowoleni ze swojego życia, bardzo szybko podejmują decyzje. Szybko i łatwo. Raz decyzja i bardzo, bardzo prawie wcale je nie zmieniają. Jeżeli ja podjęłam decyzję, ja wiem, że ja chcę tam dojść, ja robię wszystko, żeby tam dojść. Natomiast osoby, którym jest bardzo ciężko w życiu, którzy żyją w biedzie, decyzje podejmują bardzo ciężko, bardzo długo się zastanawiają i niestety cały czas je zmieniają. A więc bądź tą osobą z pierwszej kategorii, o której mówiłam, podejmuj decyzję łatwo, podejmuj je szybko, nawet jeżeli na początku będzie Ci się wydawało, że to będzie błędna decyzja. Oczywiście, jeżeli to jest jakaś decyzja zmieniająca życie, że jeżeli to jest ogromna decyzja, to warto się zastanowić, warto kogoś podpytać, tak, żeby to było takie wewnętrzne poczucie komfortu. Ale jeżeli to jest prostsza decyzja, to ja po prostu na raz, dwa, trzy wybieram to czy to, tamto czy tamto, tak czy tak i uczę się poprzez praktykę. Szósta rada, działaj, podejmuj działania. To wszystko, co powiedziałam, nie będzie miało żadnego sensu, nie będzie miało żadnych efektów, jeżeli nie podejmiesz działania. Tak jak ze swoim kanałem. Bardzo chciałam założyć kanał, chciałam prowadzić kursy, od dłuższego czasu o tym myślałam i to by na myśleniu się skończyło, gdybym nie wzięła telefon, nie założyła mikrofon, nie napisała skryptu, nie odpaliłam przycisk record i nie zaczęłam mówić. Ten kanał by nie powstał, ta wiedza, którą Wam przekazuję, jej by nie było, gdyby nie było tego działania. I to wszystko, co mówię, to wszystko, o czym słyszycie, to wszystko, czego uczycie się na innych kursach, innych szkoleniach, gdziekolwiek się uczycie, ono Wam nie da nic, jeżeli Wy ze swojej strony nie zrobicie tego pierwszego kroku. No i ostatnia, siódma moja ulubiona rada, to jest wiara w to, że się da. Jeżeli ja przez całe swoje życie idę z takim plecakiem, workiem na plecach, który nazywa się moje negatywne przekonania, gdzie ja przez większą część swojego życia uwierzyłam, słuchając rodziców, społeczeństwo, szkołę, że jestem taka, siaka, nie udaje mi się, nie wychodzi, nieudacznikiem, bogata to nie będę i tak dalej. I ja to wszystko niosę w swoim plecaczku, to dopóki ja tego nie wyzbędę się, dopóki tych przekonań nie wyzeruję, nie zamienię je na konstruktywne, to cokolwiek by w moim życiu się nie działo i jakiekolwiek by możliwości nie pojawiały się, ja zawsze z tyłu głowy będę miała te negatywne przekonania, to, że mi się nie uda, to, że jest ciężko i to, że nic z tego nie wyjdzie. I Kościół, jeżeli jesteś osobą religijną, wierzysz, chodzisz do kościoła, i nauka mówią jedną i tą samą rzecz. Wierz, że się da. Musisz wierzyć. I dla mnie to jest takie trochę zastanawiające i dziwne, jak osoba, która tak wierzy w Kościół i w te wszystkie przekazania Kościoła, nie widząc, nie widziała tego nigdy wcześniej, ale wierzy, że tak jest, po prostu święcie wierzy, wchodzi do Kościoła, w to wszystko wierzy, wychodząc z Kościoła, z kolei nie wierzy w to, że ona zasługuje, że ma prawo być szczęśliwa, że jej się uda, że może zarabiać 2 razy więcej, że może mieć idealny i udany związek. To się trochę kłóci. Tutaj z jednej strony wierzysz, że tak jest, a z drugiej strony nie wierzysz, że twoja rzeczywistość, twoje życie jest zupełnie inne. Rozwiązaniem może być ten plecak, o którym mówię, ten worek z negatywnymi przekonaniami, które nieświadomie niesiesz, nawet sobie nie zdajesz sprawy, że one tak ci ciążą. Tym zajmujemy się na kursie Odważ się Marzyć, pozbywamy się tego, odkrywamy, zerujemy, kasujemy, wbudujemy nowe, a więc zapraszam serdecznie. I jeżeli ten film Ci się podobał, ja go dodaję do playlisty spełniania marzeń, więc zajrzyj tam koniecznie, bo tam jest bardzo dużo wartościowej wiedzy, darmowej wiedzy, która pomaga spełniać Twoje marzenia.